Będziemy drużynę tej osoby. No to mamy pierwszą osobę i tą pierwszą osobą jest...
Piekarz.
Mateusz Mati Szczepaniak.
Okay.
Mi się kojarzy z tą reklamą, jak tam jakieś Champions League, wiecie. Polonia Ukraine! No, dobrze.
Gdzie z Ukrainy?
Więc mamy w tym momencie i teraz dobieramy...
Ej, hola, hola! Mogę sam sobie wylosować?
I dobieramy... Możesz. A proszę, wylosuj sobie partner, w takim razie partnera.
Ustawione, ustawione, kurwa.
Żebyś nie był zły na siebie.
Ale daj, ja otwieram, żeby nie było.
Byle nie piekarz.
<laughs> Ja otwieram.
Piekarz, kurwa.
Piekarz. Ja pierdolę.
Piekarza.
<laughs> Tylko piekarz, tylko piekarz, no. Wiktor Świder Świder. To jest twój partner drużynowy.
Nie robisz mi lachy przed walką i nie dobierasz, i nie dobierasz się do mnie.
<laughs> Dobra.
Tydzień przed, tydzień przed nie
Wiesz, farmazony, chłopie.
I nie dobierasz się do mnie.
można.
Nie, nie, to, to nie jesteś z Mezo, jesteś ze mną.
To teraz,
Kurwa.
Ode mnie się człowieku odpierdol mów za siebie.
to teraz losujemy waszych rywali.
Dobra. Możemy tak, żeby on wylosował na przykład?
Możemy.
Ale co?
W sensie, w sensie, w sensie ja pierwszą biorę, a drugą wylosuję ten. Dobra. Zobaczmy, kogo tutaj dla was mamy.
A z kim byś chciał, Mati, się bić?
Jeszcze raz.
Z kogo chcesz naprzeciwko?
Mamy.
No to tam piekarza i nie wiem.
<laughs>
Szymon Piekosz Szykulski! Tak!
Kurwa! Kurwa!
Żeby nie było wątpliwości.
Ja pierdolę, ten
Piekosz, chodź tu, wylosujesz. Chodź tu.
Ale on do parteru będzie obalał.
Ale ej, ale zobaczcie, on może mieć mocnego partnera.
Pierwszy raz jestem obsrany.
Go!
Zobaczmy.
Nie, no nie, no nie, no nie, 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 nie.
Wybierz sobie. Dobrze.
Pierwszy raz jest obsrany.
Ja wychodzę.
Dobra.
Mamy partnera
Proszę nie.
Nie, nie
Ja wychodzę,
Piekosza.
otwieraj tego.
kurwa, nie.
Nie, no weź, chłopie.
Proszę nie.
Partner Piekosza to
Proszę nie.
Każdy w stresie!
Jakub Mezo Kasprowiak!
No nie! Nie! No nie! Kurwa, dlaczego? Kurwa, dlaczego? No nie!
Koszulka to
Ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę!
Moi drodzy,
Kurwa mać!
Grupa, grupa śmierci się wylosowała chłopaków.
moi drodzy, komora, maszyny losujące.
Ja pierdolę, ty.
Arek, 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 szerzej powiedz mi, czy to, to, teraz to ma być dwa na jeden walka, czy na dwa na dwa?
Grupa, grupa śmierci.
Powiem tak, e, możesz,
Nie, kurwa, nie.
Mezo, charakternie.
jeżeli chcesz, możesz przed walką znokautować Piekosza i iść jeden na...
Jedynie!
Nie, żartuję, żartuję.
Słuchaj, ewentualnie ustawimy się, że piekorza walimy liściami, żeby kurwa to miało sens.
No bez kitu, nie?
A ja mam kolejnego zawodnika.
Mati, chyba tak trzeba ustalić, mi się wydaje.
Panie i panowie, kolejny zawodnik, tu się dzieje. Nie ma, że to tamto. Krystian Świstak Bajor. Kolejny wojownik.
A mogę losować?
Ale...
Mogę losować?
Wybierz, wybierz sobie partnera, oczywiście.
A kogo chcesz? A kogo chcesz?
Kurwa, no ja manifestowałem, ale manifestacja nie wyjdzie, kiedy to
Teraz to już chuj, nieważne.
Chciał piekarza, chciał piekarza.
powiem. Więc powiem wam, czy spełniła się
Dobra,
Dobra, no to dawaj,
manifestacja.
ja, ja, obstawiam, ja obstawiam Tomiego, nie?
otwieramy.
To jest ustawione ogólnie, ja wiem o tym i będzie Tomi, tak.
Tak?
<laughs> Jo.
Kurczę, oby nie, oby nie, bo sam tak wybrał. Patryk Deno Markiewicz!
Tak myślałem.
Kurwa!
Kurwa, jedziemy!
Eee,
Ej,
Rozpierdalamy ich, kurwa,
Jest mocno.
czułem, tak kurwa
to będzie,
kurwa.
czułem to, tak
wiesz to to będzie.
Ten
chciałem.
Jeszcze się,
Rozpierdalamy, kurwa.
jak chuj.
Wiesz to to
jeszcze się
To jest
będzie.
upewnijmy.
kurwa Elmin to jest.
Ale mi się to podoba.
Panowie, panowie, upewnijmy się, żeby nie było, że ustawione, nie?
Ale jestem zadowolony.
Upewnijmy się, czy mamy pozostałych dwóch?
To na po...
Bo to się okaże, że tu dwa razy jeszcze Piekosz jest, nie? I będzie beka, nie?
Kurwa.
Oskar, Duży Tomi, Tomeczkowski.
Tak jest.
Żeby nie było.
Na kogo trafi?
I oczywiście ostatni.
Na kogo trafi teraz?
Kto będzie? Kto teraz?
Chuj wie.
To jest kurwa pytanie.
Kto teraz?
No powiem wam szczerze,
Same kozaki zostały.
No.
Tomek Olejnik. Mówię wam, że Olejnik.
Ja obstawiam, Mucha... ja obstawiam Muharadżę. Muharadża, na pewno Muharadża.
Jednak nie Olejnik. Szymon Szeszczu, Czeszczu, Czeszczewik.
No trochę lepszy od olejnika.
Kurwa. No, mi się podoba, nie? Ogólnie.
Przebijemy się w finale, chłopaki, tak?
Dobrze, no to panowie, teraz,
No chyba jo.
Widzimy się w finale, no.
panowie, <laughs> wiemy teraz naprawdę bardzo dużo.
O kurwa.